Dorota Prynda, Silesia24, witamy Państwa bardzo serdecznie, a dzisiaj moim Państwa gościem jest Pan Bartłomiej Kowalski, dyrektor generalny Stadionu Śląskiego i dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnej wyjątkowej okazji, imprezie tak naprawdę w najbliższą sobotę o godzinie 21 na Stadionie Śląskim.
Zgadza się.
Nazywa się to Pepsi Silesia Beats. Panie dyrektorze, co to za impreza? Co się będzie działo?
Na początek witam serdecznie panią redaktor i wszystkich internautów. Jest to taka nasza sztandarowa impreza Stadionu Śląskiego w tym takim specyficznym dość okresie, jaki mamy obecnie w kraju i na świecie. Jest to największy muzyczny streaming w internecie. Myślę, że nie tylko w naszym kraju, ale również i w Europie. Jest to wydarzenie, podczas którego czterech najlepszych polskich artystów występuje na naszym obiekcie, grają z środka murawy, bądź też z innych miejsc. To wydarzenie będzie ewoluować, więc tak naprawdę nie chcę zdradzać tutaj wszystkich szczegółów. Tak naprawdę jest to fajna opcja na to, aby w okresie wakacyjnym, czy też weekendowym, bo nie wszyscy mają wakacje niestety, spędzić bardzo miło czas w takich bezpiecznych warunkach, ale też również wspierać potrzebujących, bo podczas dobrej zabawy również zbieramy środki na cel charytatywny.
No właśnie, opowiedzmy sobie, co to jest za cel.
Zbieramy środki na Śląskie Ośrodki Onkologii Dziecięcej wspólnie z Fundacją Iskierka. Podczas transmisji, ale nie tylko, bo ta zbiórka jest cały czas aktywna. Wszyscy nasi widzowie mogą wpłacać środki, a też myślę, że w związku z tym, że będą te środki wpłacać, będziemy przewidywać jakieś specjalne, cenne nagrody.
18 lipca, tak jak powiedzieliśmy, odbędzie się już druga edycja takiego multimedialnego tak naprawdę spektaklu z udziałem najlepszych polskich DJ-ów. Jakich DJ-ów usłyszymy, zobaczymy również.
W drugiej edycji będzie to czterech DJ-ów: Adam The Great, Sibul, Gromi i Sigdog. Myślę, że to są artyści, których nie trzeba przedstawiać. Oni są doskonale znani na rynku krajowym, jak i również zagranicznym, tak więc wszystko co najlepsze będzie na Stadionie Śląskim.
No dobrze, druga edycja. Pierwsza miała miejsce 27 czerwca.
Zgadza się.
Teraz następna, będzie jeszcze trzecia edycja. Czy już coś możemy powiedzieć, chociaż o dacie?
Trzecia edycja odbędzie się na koniec sierpnia.
Mhm.
Będzie taka, może moim zdaniem, kulminacyjna impreza, kulminacyjny moment tej całej muzycznej trylogii, jaką mamy na Stadionie Śląskim. Na pewno to całe wydarzenie gdzieś tam progresywnie się rozwija i będzie tych atrakcji dla widza jeszcze więcej. Nie chcę do końca zdradzać szczegółów. Zapraszam wszystkich w sobotę na 21. Tam będziemy w trakcie całego wydarzenia odsłaniać po kolei te wszystkie karty, które mamy przygotowane dla naszych widzów.
Proszę powiedzieć, to jest impreza pewnie ze względu też na jeszcze gdzieś tam pokutującą z tyłu pandemię, impreza, w której możemy uczestniczyć za pomocą streamingu właśnie. Proszę mi powiedzieć, jaki jest odbiór, zwłaszcza już po tej pierwszej edycji, jak ludzie reagowali?
Znaczy, wszystkie komentarze, jakie otrzymywaliśmy, były naprawdę bardzo pozytywne. Jesteśmy miło zaskoczeni tym, że ten odbiór właśnie był taki fajny wśród mieszkańców naszego województwa i nie tylko, bo jak wiemy, ten streaming docierał na cały kraj, na cały świat tak naprawdę. Był to streaming, którym my możemy się chwalić przed całym światem. No, Stadion Śląski to jest takie miejsce, taka marka, że w naszej opinii powinny się tam odbywać tylko wydarzenia premium. No i taka jest nasza dewiza, takie właśnie wydarzenia przygotowujemy. Tak naprawdę, żeby wziąć w nim udział, wystarczy tylko internet, jakieś urządzenie przenośne, czyli niewiele trzeba, aby ten czas z nami spędzić.
Dobrze, to jest taka jedna z najlepszych alternatyw w tej chwili, żeby rzeczywiście pobudzić te takie kulturalne wydarzenia, żeby one się tak naprawdę w ogóle mogły odbywać, prawda?
Tak naprawdę wiemy, że niestety te wszystkie festiwale wielkie zostały odwołane lub przeniesione. My również jako Stadion Śląski nasze imprezy staramy się przenosić, ale nie chcieliśmy, aby o naszym obiekcie zapomniano, więc cały czas przygotowujemy szereg różnych atrakcji dla mieszkańców naszego regionu i całego kraju. I właśnie ten projekt jest taką odpowiedzią. Ponad 300 tysięcy wyświetleń tego projektu wskazuje na to, że potencjał i tego projektu jest naprawdę ogromny i być może w przyszłym roku uda nam się wspólnie z widzami powtórzyć to, nie tylko z polskimi gwiazdami, ale również światowymi artystami.
Rozumiem, że to jest alternatywa i propozycja nie tylko dla fanów muzyki elektronicznej, więc dla kogo?
Myślę, że to jest tak naprawdę głównie dla fanów muzyki elektronicznej, ale uważam, że nie wolno się zamykać na dany gatunek i jeżeli ktoś nie słucha na przykład tej muzyki, może się do niej przekonać i tak naprawdę zawitać na nasz obiekt, bo na Stadionie Śląskim jest wiele imprez, wiele muzycznych koncertów i nie przywiązujemy się do jednego gatunku muzyki, tak więc każdy, kto odwiedza nasze kanały i gdzieś planuje swoje wycieczki takie imprezowe, na pewno znajdzie coś dla siebie.
Jasne. Panie dyrektorze, mówimy o imprezie, która odbywać się będzie jednak na Stadionie Śląskim, więc muszę dopytać o to, co jeszcze proponujecie w najbliższym czasie w okresie wakacji, a może już po wakacjach.
Tak naprawdę dzieje się wiele. Przyznam szczerze, że mimo że dotknął nas ten okres pandemii, który jest na całym świecie. Nie załamaliśmy się i przystąpiliśmy do ciężkiej pracy. Tak naprawdę przyznam, że tej pracy jest niezmiernie dużo i nawet może i więcej niż w takim normalnym okresie, a to dlatego, że jednak te wydarzenia streamingowe, no, jest to taka dla nas też nowość, której się uczymy, ale myślę, że udaje nam się to robić dobrze. Przy okazji tego projektu też mamy kilka innych, na przykład w sobotę startujemy z Tauron Silesia Beach, czyli takim projektem plażowym, gdzie mieszkańcy naszego województwa mogą przyjść, odpocząć, zagrać w siatkówkę, napić się zimnego napoju, zjeść dobre jedzenie. Cały czas też zapraszamy na kino samochodowe na nasz obiekt. Również podczas tej plaży przewidujemy kina plenerowe. Tak więc tych wydarzeń jest bardzo mnóstwo. Uruchomiliśmy również taki projekt aktywny śląski, gdzie nasi mieszkańcy mogą na przykład nauczyć się biegać od podstaw. Tak więc tych ciekawostek jest naprawdę dużo. Myślę, że wszystkich teraz nie wymienię, ale jeżeli ktoś nie chce czegoś pominąć, to wystarczy wejść na Facebook Stadionu Śląskiego i tam na pewno wszystkie informacje na bieżąco są przekazywane.
No właśnie, zapraszamy serdecznie na stronę www Stadionu Śląskiego oraz na media społecznościowe Stadionu Śląskiego. Tam wszystkie szczegółowe informacje, a my serdecznie zapraszamy już w najbliższą sobotę na godzinę 21
Zgadza się. Emocji na pewno nie zabraknie.
na Stadion Śląski, ale to przez wideo live stream, który też będzie dzięki uprzejmości tutaj dostępny na SILESIA24. Silesia, Pepsi Silesia Beats. Moim Państwa gościem był generalny dyrektor Stadionu Śląskiego, pan Bartłomiej Kowalski. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.